Wybieramy się dzisiaj na rowerową wycieczkę na Wydmę Łącką i do Łeby.
Zjazd drogi na Wydmę Łącką. Pierwszy etap za nami. Właściwie to będzie przy latarni, bo zaliczymy sobie premię górską przy latarni Stilo, ale Stilo powitało nas pięknym niebieskim niebem. Słoneczko świeci, ludzi mało. Chyba jeszcze wszyscy śpią. No jedziemy pooglądać widok spod latarni.
Rozpoczynamy bonusowy podjazd. Premia górska kategorii którejś tam latarnia Stilo.
Latarnia Stilo <coughs> zdobyta jednym śmiałym rzutem. Z galerią obrazów i nie tylko, na każdym piętrze. Wystawa marynistyczna.
Wiem, widziałam tam to właśnie, bo dlatego mówię, że byliśmy przy tej na helu, bo tu nie wchodziliśmy. No ale wtedy jaka była kolejka? A nie, to jeszcze nie.
Latarnie morskie, no trudno, nie chcę się tego filmować wszystkiego. W każdym razie tam widok już na morze i na jezioro. Dobra, panorama z latarni. Widok. Koniec okrążenia.
Krajobraz wydmowy na Mierzei Sarbskiej. Trzeba wleźć na tamten szczyt i zobaczyć, co widać. Rozpoczynamy podejście granią. Obawiam się, że nawet z tego szczytu widok nie będzie jakiś wielce spektakularny. Ktoś tu już szedł przed nami, ale wymiękł na grani i ominął ją.
Jesteśmy na najwyższym punkcie tej wydmy, ale niestety nie widać stąd ani morza, ani jeziora, ani w ogóle nic oprócz drzew i piasku. To jest takie za niskie, schowane w lesie i osłonięte z wszystkich stron.
Rowery sobie stoją i czekają na dalszą drogę. Rzut oka na jezioro Sarbsko. Kajakarz tu jakiś. Właściwie dwóch kajakarzy. Tam jakiś ośrodek po drugiej stronie z plażą. A tu drugi uczestnik przeprawy. I przejście przez nabrzeżne szuwary, ale na szczęście po wybudowanej kładce. Z powrotem do tego czegoś, co raczej trudno nazwać ścieżką rowerową. Taką z prawdziwego zdarzenia. Wjechaliśmy do Łeby. Pogoda nadal w miarę. Gdzieś tam słońce za jakąś chmurką, ale bardzo niegroźną. Relacjonuję. Tu się ścieżka rowerowa nam zaczyna, ale lepiej nie korzystać. Jedziemy szukać Słowińskiego Parku Narodowego. A wpierw jeszcze może chwilka odpoczynku na piwko i papieroska.
Port w Łebie. Port jachtowy. Koniec falochronu wschodniego. Port w Łebie i plaża w Łebie. Tam widać daleko na horyzoncie latarnię Stilo. No i gdzieś tam może rejon Kopalina nawet. Kasa Słowińskiego Parku Narodowego Rąbka. Jedziemy na Wydmę Łącką.
I śmigamy. <clears throat> Mianowicie tu Czołpino. Dobra. Do Czołpina raczej nie, ale wydmy ruchome 5 kilometrów.
Pasie sobie się jelonek młody widać, a ludziom zdjęcia robią. Jedziemy z Rąbki do Wydmy Łąckiej. Rąbka, wyrzutnie rakiet.
Takie nauczenie, nie atakowanie.
Tabuny ludzi. Oczekujących na wejście na Wydmę Łącką. Wspinamy się.
Naturalna blokada. A w przeciwnym kierunku, na wschód, tam nie ma.
Jak wejdziesz, to kupię ci
Wyjście na plażę, ale wpierw zdobywamy tego kolosa przed nami. Na szczęście powierzchnia wierzchołka jest duża i wszyscy się zmieszczą. Inaczej byłoby dzisiaj problemem dostać się na szczyt.
Na szczyt przed nami weszło jakieś 10 tysięcy wspinaczy, zdobywców. Będziemy mieć pozycję 10 001 i 10 002. Jezioro Łebsko, Łeba, wydma po jednej stronie szczytu, a za chwilę ją będzie widać z drugiej strony. No i oczywiście Bałtyk.
Tego piachu
No, później.
<coughs> jak w piaskowni. Rowokół, latarnia Czołpino. Widać wydmy kawałek czołpiński. Pomost nad jeziorem Łebsko.
Cała masa tego jeziora.
A tam jest Rowokół, a nie widać już tej latarni w Czołpinie z tego punktu. I pomost. Króciutkie dojście do platformy widokowej, która informuje nas widok z tej platformy i tablica o zróżnicowanej roślinności. Oprócz tego widoków nie ma za wiele. <clears throat> Dojazd do parku Sea Park Sarbsk, fokarium i wiele różnych atrakcji. Bilet w sezonie coś bodajże prawie 100 zł od osoby, ale my nie będziemy wchodzić, tylko popatrzymy zza płotu. Jakiś pirat nas wita na dobry początek. Ścieżka pomiędzy Ulinią a Jackowem. Znaczy, a tym, Sasinem. Sasino, Sasino. Sasino.